Trochę słaby moment na pierwszą porażkę, bo mecz finałowy, wszyscy liczyli na zwycięstwo.
No, szkoda, szkoda na pewno, bo e, po tej całej rundzie na pewno apetyt był taki, żebyśmy po prostu, mimo że nie awansowaliśmy, chociaż ten puchar, tak, na osłodę, no niestety, naprawdę ta porażka w tym momencie, najgorszy moment, naprawdę.
Nerwowa końcówka, jak ty widziałeś tego karnego, ta piłka przeszła linię, czy, czy nie przeszła?
Ja powiem szczerze, że nie widziałem, czy przeszła, czy nie przeszła, natomiast było sporo sytuacji i ten karny wcale nie musiał decydować, aczkolwiek no był to znakomity moment, żeby, żeby ten remis uratować. I myślę, że z takim zaangażowaniem, jaka, jaka, jaka była w drugiej połowie, żeby ten mecz jeszcze wygrać.
Jak ty byś podsumował ten sezon, na plus bardziej czy na minus?
No absolutnie na plus, dlatego też bym nie chciał, żeby, żeby w jakichś tutaj markotnych humorach, mimo tej porażki, mimo przegranego tego finału, żeby to gdzieś rzutowało na ocenę całego sezonu. Całej rundy może, bo, bo ten pierwsza, pierwsza runda, mm, nowa drużyna, dużo młodych zawodników, dużo zmian, dużo też niewiadoma i widać było w tamtej rundzie, że, że się zgrywamy, że potrzebujemy troszeczkę czasu. Natomiast runda wiosenna jak najbardziej na plus. Zdecydowanie byliśmy najlepszą drużyną, muszę to powiedzieć. Wygraliśmy masę spotkań, pokazaliśmy naprawdę dobrą piłkę. Myślę, że ta runda naprawdę daje taki też taki fundament, żeby, żeby gdzieś dalej iść do przodu, bo tutaj na w tym momencie zrobiła się dobra drużyna i możemy walczyć o awans.
Ty oczywiście w przyszłym sezonie zostajesz w Motorze, tak?
No jeszcze nic, jest, nic jeszcze nie jest oczywiste, bo rozmowy dopiero się zaczną. W tym tygodniu będziemy rozmawiali. No każdy by chciał zostać, każdy by chciał ten awans tutaj zrobić, chciałby uczestniczyć w tej drużynie, w tej dobrej atmosferze, atmosferze. Natomiast no, wszyscy się muszą dogadać, każdy, każdy walczy teraz o swoje, chciałby podpisać dobry kontrakt, chciałby tutaj dobrze zarabiać i chciałby tą drużyną tutaj uczestniczyć i, i zrobić awans.
Chciałbyś podziękować kibicom na koniec tego sezonu za ten doping?
Ja chciałem podziękować wszystkim, którzy, którzy jakoś mimo, mimo tej, tej, takiego, tej atmosfery gdzieś ten Motor zatrzymał pod górę. Natomiast i kibice, i, i działacze, i sponsorzy gdzieś tutaj ciągnęli to wszystko w jednym kierunku, przede wszystkim też drużyna. Tutaj się zrobiła dobra drużyna. Ja chciałem podziękować wszystkim, całej drużynie, wszystkim sponsorom, wszystkim kibicom, wszystkim rodzinom, które tutaj nas też wspierały. Ja myślę, że też daliśmy satysfakcję niektórym ludziom, którzy, którzy kochają Motor. Mam nadzieję, że, że to jakoś tak nie odpuścimy tego, wszyscy zostaniemy razem i powalczymy o awans, naprawdę. Dziękuję wszystkim.